Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam do recenzji Samsunga Galaxy Note dziesięć jeden edycja dwa tysiące czternaście. I na początku widzicie mały pokaz tutaj filmów, e, związanych z wyglądem urządzenia. Oczywiście z lewej strony mamy port na słuchawki trzy i pół jack, dodatkowo głośnik, który jest bardzo duży i bardzo ładnie gra. Z prawej strony natomiast mamy wejście na rysik S Pen, drugi głośnik oraz złącze na micro S D i micro SIM. Na dole urządzenia znajdziemy port do ładowania micro U S B oraz mikrofon, a na samej górze urządzenia znajdziemy przycisk zasilania, przycisk głośności oraz port podczerwieni do sterowania naszym telewizorem lub dekoderem. Dobrze wiecie, że recenzje mojego autorstwa mają trochę inny wyraz niż wszystkie inne w sieci. Nie będę się tutaj skupiał na funkcjach, bo tych filmów związanych z konkretnymi funkcjami jest naprawdę już bardzo dużo. Dodatkowo zapraszam do pełnej recenzji na portalu tablety kropka p l. Macie tutaj link w adnotacji. Ale chciałbym się skupić na rzeczach, które są najważniejsze, jeśli chodzi o to urządzenie i które powinny być dla Was najważniejsze, bo są to moje subiektywne odczucia odnośnie tego tabletu. Pierwsza rzecz, która tak naprawdę bardzo irytuje, to jest to, że niestety, ale interfejs nie jest do końca płynny. Jest to związane zapewne z grafiką, która tutaj jest prezentowana, z tego względu, że mamy dużą rozdzielczość ekranu i niestety jakby ten interfejs nie do końca sobie tutaj poprawnie z tym wszystkim radzi. Oczywiście, jeżeli zmniejszymy liczbę pulpitów, widgetów oraz ikon aplikacji, będzie to zdecydowanie lepiej chodziło, no ale to nie o to chodzi przecież. Z drugiej jednak strony nie można mieć tutaj żadnych zarzutów co do płynności interfejsu tego urządzenia. Działa wszystko naprawdę bardzo sprawnie i bardzo płynnie. Bardzo przyjemnie przegląda się strony internetowe, tym bardziej, że mamy funkcję multi-window, która umożliwia oddzielenie tego ekranu na wielu części, włączenie dokładnie tych samych aplikacji jednocześnie w miejscu, gdzie mamy zaznaczone takim specjalnym tutaj znaczkiem. Wszystko to działa naprawdę bardzo fajnie. Z drugiej jednak strony nie zapominajmy o tym, że najważniejszą funkcją tego urządzenia jest oczywiście rysik S Pen, który tutaj daje największe możliwości dzięki poleceniu wskazywanemu, którym, o którym mówiłem już. Oczywiście mamy tutaj notatkę z akcji, czyli możliwość wpisywania poszczególnych rzeczy i wykonywania ich automatycznie później w różnych, ym, aplikacjach, czyli wysyłanie maili, ym, dzwonienie czy pisanie wiadomości, również szukanie adresów. Dodatkowo mamy album z wycinkami, który pozwala na zaznaczanie pewnych obszarów interfejsów, stron internetowych, filmów, żeby to wszystko przechowywać sobie w jednym miejscu. Taki odpowiednik Pocketa. Kolejna rzecz, którą tutaj mamy, jeśli chodzi o polecenie wskazywane, to pisanie po ekranie, czyli robienie screenshota tego, co mamy i zaznaczanie sobie poszczególnych rzeczy, które chcemy zaznaczyć i wysłanie ich dalej.
Jeśli chodzi o baterię w Samsungu Galaxy Note dziesięć jeden, to wystarcza ona naprawdę na bardzo długo, dziewięć do dziesięciu godzin na ekranie. Myślę, że jest całkiem, całkiem przyzwoitym wynikiem. Oczywiście wynik ten osiągnąłem na Wi-Fi, czyli bez użycia modemu trzy G. W przypadku korzystania z transmisji danych wyglądałoby to na pewno inaczej, ale myślę, że spokojnie osiągnęlibyśmy poziom sześciu godzin na wyświetlaczu. Samsung Galaxy Note dziesięć jeden to urządzenie, które świetnie sprawdza się do oglądania filmów. Mamy duży, czytelny, o wysokiej rozdzielczości ekran. Również nie zapomniano tutaj o takich funkcjach jak Pop-up Play, dzięki któremu możemy oglądać sobie filmy w dowolnym małym oknie, a w drugiej części urządzenia robić zupełnie coś innego. Należy pamiętać o tym, że mamy również tutaj wszystkie funkcje, które znamy w Samsungu Galaxy na innych urządzeniach. Oprócz wszystkich ruchów, ruchów gestów czy inteligentnego ekranu, który nie pozwala nam wygasić ekranu, jeżeli na niego patrzymy, czy też nie pozwala mu się obrócić, jeżeli zmieniamy naszą orientację, dodatkowo wstrzymuje obraz wtedy, kiedy na niego nie patrzymy, czyli dokładnie filmy. Należy również wspomnieć o tym, że niestety zabrakło kilku rozwiązań, takich jak na przykład przy ustawieniach rysika S Pen nie mamy tutaj niestety strażnika, który by informował nas o tym, że rysik został gdzieś w innym miejscu i oddalamy się z tabletem właśnie bez tego stylusa. Tak jak widzicie, interfejs jest biały, czyli typowy dla tabletów od Samsunga. Również pasek powiadomień wygląda inaczej niż w przypadku smartfonów. Należy pamiętać o tym, że wersja ta wyposażona jest w Snapdragona osiemset oraz trzy giga pamięci RAM, które sprawdzają się naprawdę bardzo dobrze we wszystkiego rodzaju grach oraz aplikacjach. Nie zapomniano również przy wersji trzy G o telefonie, dzięki temu możemy dzwonić sobie bezpośrednio z tego urządzenia, jednak musimy pamiętać o tym, żeby podpiąć słuchawki, których nie mamy tutaj niestety w zestawie, lub będziemy zmuszeni do rozmowy przez głośnik zewnętrzny. Oczywiście Samsung zadbał o to, żeby dostarczyć inne aplikacje, które możemy sobie dodatkowo doinstalować. Nie są one preinstalowane standardowo, więc my wybieramy, co chcemy. Tak jak widzicie, mamy Story Album, Group Play, Samsung Link, S-Tłumacz, rzeczy, które są dobrze znane. Również mamy inteligentnego pilota, dzięki któremu możemy sterować naszym urządzeniem, yy, multimedia w domu. Jest to taki odpowiednik Watch On na Samsungu Galaxy Note trzy, czyli również wspiera dekodery tutaj naszych rodzimych operatorów. Trzeba tylko po prostu poszukać odpowiedniego kodu. Samsung Galaxy Note dziesięć jeden edycja dwa tysiące czternaście jest również wyposażony w aparat, który robi całkiem niezłe zdjęcia. Mamy tutaj dodatkowe filtry. Mamy matrycę osiem megapikseli, a filmy, które nagrywamy, są Full H D. Mamy nowy interfejs z trybami, które możemy sobie tutaj przerzucać. Oczywiście tych trybów jest prawie tyle samo, co na Samsungu Galaxy Note trzy, kilku brakuje, ale te najbardziej ciekawe, czyli fabularny H D R, gumka, czy też tryb, automatyczny tryb nocny są dostępne.
To, co zwraca uwagę, to również ten fakt, że pamiętajmy, że przyciski dotykowe reagują na rysik. Nie chcąc się powtarzać i generować ponownie tych samych filmów, zapraszam Was wszystkich do oglądnięcia pozostałych filmów o Samsungu Galaxy Note dziesięć jeden edycja dwa tysiące czternaście, gdyż w wielu z nich poruszyłem wiele ciekawych aspektów. Jeżeli jesteście ciekawi, jak właśnie działa funkcja multi-window, polecenie wskazywane, S-Note czy inne aplikacje, które są na tym właśnie urządzeniu, zapraszam do playlisty. Jeśli chcecie zobaczyć zdjęcia wykonane Samsungiem Galaxy Note dziesięć jeden edycja dwa tysiące czternaście, zapraszam na mojego bloga. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.